Witajcie po raz kolejny w Darksiders 2. Nadal nie wiem, po co tu jestem, ale po coś jestem. Aha, no tak, mam odebrać ten klucz cały. Niebios, żeby otworzyć bramę do tego. Bramę do drzewa życia, a raczej w drzewie życia, tą całą bramę. Co to tam blokuje nadal wejście. Tylko że jeszcze będę musiał później odwiedzić świat piekieł, więc to tak szybko nie pójdzie, jakby się chciało. Przepraszam. Ile tych rękawic gdzieś na tym, w tej planecie, na tym... Kurde, no nie wiem, czy ja mam jakiś item do tego, czy jak? Ale wątpię. Cały czas dostaję rękawice, które można wyupgrade'ować. A sprzętu do wyupgrade'owania coraz mniej mam. Znaczy, żeby nim wyupgrade'ować. Mam coraz mniej. Będę musiał wykorzystywać teraz wszystkie niebieskie, wszystkie fioletowe, wszystkie TT, a nawet czasami te miecze, tarcze, co są też niby opętane, ale ich na pewno nie tarcze, bo tutaj nie ma tarczy, kurde. Ech. Cały czas mi nachodzi. Są dwie gry jednocześnie. Trup, trup, trup. Więc tutaj raczej nic nie znajdę. Kurde, ani symbolu, labiryntianu nie znalazłem. Muszą gdzieś być, tylko pytanie brzmi gdzie. No. Zejdź na dół. Bądź tak miły i... O właśnie. Tutaj pojawi się kolejny. A jednak nie. A tutaj się pojawił. Byłem blisko. No, rękawice niebieskie, ten. W sumie muszę zerknąć, czy czegoś nie wymienić. Naramiennik na pewno zostaje, bo jest fioletowy. Tutaj ten są za słabe, żeby je było warto nosić.
Szansa na TK, doświadczenie. Nie, muszę położyć jakieś fioletowe te. Zdobyć. No, jedyne te naszyjniki, które mam, to są te specjalne. Oj, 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 przepraszam. Dobra. Jak już ten, to... Jak już sobie wlazłem w to, to sobie powywalam te rzeczy, co mi zajmują tylko miejsce. Które wyglądają świetnie, tylko że niestety mają takie kiepskie dość staty i... To masz nosić, panie. Nie jakiś rzecz, co to nawet nie jest wyupgrade'owana do końca. Obrona, odporność. Obrona. Odporność. No już więcej nie mogę. Zrobiłem sobie dwa razy taki sam set tych rękawic. No, nadal ucieka. O, tu nie ma ściany, A raczej nie ma podestu, żeby na tą zejść. Więc... O. Ładnie. Ula. Tutaj jest droga z powrotem. A droga do? Musisz sobie zrobić portale. Któregoś dosięgnę właściwie? Tego mogę dosięgnąć, a tego tutaj obok? Raczej nie. To jak ja mam? Łe! Co ja zrobiłem? Zaraz, muszę pomyśleć. No bo nie widzę, żeby tam było jakiś podest. Nie, czekaj, zaraz. Może to jest podest. Ale to przy tamtym, a przy tym to... God damn it. Nie mam zielonego pojęcia. A! Szukałeś daleko, a nie spojrzałeś blisko.
Nie jest drogą powrotną, lecz drogą do. Kurde. Się człowiek zapędzi, zamyśli i tyle mu z tego przyjdzie. Czyli teraz muszę wykorzystać natomiast portal w ten sposób, że jedno z drugim pędem mnie weźmie wykatapultuje dalej, nie w tą stronę. Szlak. O. No i oto biega. I oto mnie się rozchodzi. Gdzie te pieniądze uciekają? Do środka. <laughs> Dobrze. Boss, walka, czy... A, w końcu się pojawił. Takaś bestia. Jak robi duże wyładowanie, to będzie za chwilę szarżować. I to oczywiście był teraz, jest normalny już przeciwnik, bo jakby to było inaczej. A no tak, ja zapomniałem, że te akurat miecze mają, te pięści to mają zdolność do daleko zasiężnego ataku. Aha, jak oni umierają, to jeszcze robią taką falę uderzeniową. Dobrze. Dobrze wiedzieć, że jeszcze ostatnią tą wolę robią. Znaczy, ostatni zamach, by to tak nazwać. Nie ostatnią wolę, tylko ostatni zamach na mnie. Tędy? Czy nie tędy? Chyba nie tędy. No, stąd przychodzę, więc spojrzałem całkowicie w drugim kierunku. Oj, mało dałaś mi. Bardzo mało. O. Potkę nie mogę ten, ale mogę od razu użyć.
Tutaj na pewno muszę wykorzystać to do jakiegoś tego. O, kolejna karta. Przez przypadek znaleziona, ale jest. Dobra. Aha. Zabawa. Z dwoma z tymi cieniami. Tutaj nie mogę się dostać na razie. Więc tak. Postawię sobie postać tutaj obok, bo tutaj była tam skrzynka, więc... Ciągnij. Dobra. Teraz ten tutaj przyciągnie kamyczek do mnie. To nie brzmi, czy zablokuje w ten sposób ten obracanie się tego. Nie. Popchnęło go do tyłu. Nieźle. Czyli muszę tak, jednym muszę otworzyć, drugi musi popchnąć. W sumie w wszelkiego wypadku powinienem zrobić ten portal. Bala. W dół czy w górę? W górę. Teraz ten wyciąga kamienia tu. Ja się zmieniam z powrotem w tego. Kolejna zmiana. I ty zejdź na dół. Nie. <laughs> Bo jeden kawałek tego to nie mogę zrobić tego pchnięcia. Dobra, zamknęło mnie. O, tu jest ten. Dam radę do... Nie dam rady. No to nie fajnie. Dopóki jest to, to nie mogę... Co to robi? O.
Kurde, zabawy z portalami normalnie. Gdybym nie miał tych zmiany dusz, to raczej cienioform, to... Okej. Teraz tutaj portal. Ale muszę mieć większego pęda. No niestety. Czyli faktycznie trzeba za każdym jednym razem. O tak. God damn it, <laughs> czemu nagle się zesunąłem? Dobra, tu ten. A, szlak. Już wiem, co popełniłem źle. Powinienem klonem tu przyjść. Nie oryginałem. Dobra. Jeden kręci śrubą. Drugi idzie do portalu. Aha, jeszcze będę musiał się... Dobra, już wiem. Tego muszę anulować. Portala. Żeby nie wyeliminował mi czasami poprzez tego nowego. Co chcę zrobić. A, diaska. Aha, tu. Rety. <laughs> Zapomniałem o tym podejście. O, i o to chodzi. O to chodzi? Czy nie o to chodzi? O to chodzi, tylko że...
Ha. Czekaj. To ma sens. Tylko że trzeba bawić się w odpowiedni dystans postaci. Gdybym wiedział, że o to chodzi, to bym już dawno to zrobił, no ale... Kurde. Muszę przenieść oryginał na tym. Ustawić go jakoś pomiędzy jedną od... Pomiędzy... Co ja chciałem? Aha, to. Och, kurde, kombinacje. Dobra, i teraz powinno działać. Jak tam się dostać? Nie. Dobra. Otwieramy bramkę numer 1. O. Teraz puszczamy. On ładuje tego, a ten rozwala te. No. I o to się rozchodzi. Pewnie muszę wykorzystać teraz portala tu. I tutaj pewnie też gdzieś jest portal. Tylko gdzie? Aha. <laughs> Trochę niespodziewanie na suficie. Dobra. To chyba... O, tutaj jeszcze moneta oczywiście musi... A nie, artefakt. Już nawet nie pamiętam, ile tych artefaktów mam. A, tutaj tym można się dostać do tego.
Kolejny medalion do tego. Kurde, tyle! Ostatnio to się uśmiałem jak ten, a teraz to już taka ta ewidentna powaga jest w tym wszystkim. Cały czas kombinowanie, cały czas bieganie, coś ten. Aha. Czyli muszę się teraz <laughs> cofnąć do tego. Do portalu, żeby się do... O, patrzcie, patrzcie. Ślepy jak... Nie wiadomo co jestem. Ja i bym zostawił labiryntian. Dobrze, że go zauważyłem, ale właściwie nawet nie było znaku nigdzie, nie widziałem nigdzie znaku. Że tu jest. O. Muszę dostać później się. Jak już w końcu znajdę wszystkie, to już będę miał... To się na pewno wybiorę do tego labiryntianu. Tylko trzeba byłoby mieć wszystkie właściwie. Wczytywanie. Po raz pierwszy mi się zdarzyło wczytywanie. Tak nagle z wyskoku. Dobra. Co tu jest? Albo co tu mogło być? Zara. A, no tak. Zapomniałem, że na Y jest nurkowanie. O. Moneta. Tutaj nic nie ma. Tutaj również. Czyli raczej na razie nic tutaj nie znajdę takiego ciekawego.
Nic się nie dzieje. O, już się otworzyła ta droga. Ale nie chcę, kurde, przedłużać, bo czasami może być boss albo coś w tym stylu. Więc dobra. Okej, to był kolejny odcinek z Darksiders 2. Ja widzę się z wami w kolejnym. Na razie i cześć.